Co panowie zamawiają? Karl, co zamawiasz? Musisz jeść, żeby nabrać krzepy. Wezmę numer dziewięć. Grubasie, ja też poproszę dziewiątkę. Numer sześć z dodatkowym sosem. Poproszę dwie dziewiątki. Dziewiątkę dużą. Szósteczkę z ekstra sosem. Siódemeczkę. Dwie czterdziestki piątki. Jedną z serem i dużą oranżadę. Mordo, zaprosisz mnie na chatę?
What's up, young Lo? Come up in your crib?
Jak już w robocie mam cię dosyć.
Man, fuck you. I'll see you at work.
Nie lubisz mnie, bo jestem za piękny?
Nah, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of the old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
Może jakbyś zgolił te pedalskie włoski, jakaś baba by się nad tobą zlitowała. Albo ta nisza upomni się o twoje dupsko, a o ile przestanie obciągać tym prawnikom czy innym chirurgom od mózgu.
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with. Nigga.
Debilu.
Oh, shit.
Ja pierdolę znowu to samo.
Here we go again.
Najgorsze miejsce na świecie.
Worst place in the world. Rolling Heights Baller Country.
Zasrane zadupie balasów.
Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Nie nosiłem barw od pięciu lat, ale balasi mają wyjebane.
Grove Street.
Grove Street.
Home.
Dom.
At least it was before I fucked everything up.
Przynajmniej było, aż wszystkiego nie spieprzyłem. Gapisz mi się na kanał? Nie, czytałem tylko napis. Subscribe. Wybrałeś złą chatę, frajerze.
Hey, Big Smoke! It's me, Carl!
Big Smoke to ja, Karl, ogarnij dupę.
Chill, chill!
C J? Mordo, ty moja. Mordo, wszystko gra? No kurde nie. Mój ulubiony murzyn. Co tam u ciebie, stary? Tak witasz kolegę, któremu powinęła się noga? Serio? Bawi cię, kiedy robię sobie krzywdę? Nie, stary, spierdalaj. Przestań cieszyć mordę, bo poczujesz smak chodnika. Uspokój się. Poznałem już sporo dupków w swoim życiu. Długo nie pożyjesz z takim podejściem do ludzi, ty postrzelony sukinsynu.